Cześć wszystkim. Dzisiaj jesteśmy w li-, we wsi Lipowa. E, to jest wieś położona niedaleko e, Żywca. E, w, w dolinie, jesteśmy w Dolinie Zimnika. Idziemy na, sobie na spacer e, ścieżką. Ona stąd e, można iść na, e, na Skrzyczne, gdzie jest szlak, a my dzisiaj idziemy spacerowo, tylko zwiedzamy sobie Dolinę Zimnika. E, latem też tu jest bardzo ładnie, także polecam, kto nie był. Też jeszcze zrobię taki filmik latem, jak tutaj wygląda. No a teraz jest zima, idziemy sobie w zimę. E, jesteśmy z Juliankiem na sankach. Także tatuś go ciąg-, pcha, pcha, ciągnie. Mamy takie sanki, że można pchać, ciągnąć. No i idziemy sobie pospacerować. No jeszcze zapomniałam e, powiedzieć, że samochód zostawiliśmy zaraz tutaj po lewej stronie, jak się kładka zaczyna ta ścieżka spacerowa. Ale są tutaj, jak hotel się minie, hotel e, Zimnik się minie, to tam e, są miejsca parkingowe, gdzie można sobie samochód zostawić. Nie ma problemu. Jest trochę tych miejsc. No i właśnie tutaj mamy też takie tablice informacyjne. Życie w symbiozie. A idziemy. O. Tutaj mamy kaskady. Bardzo ładnie wyglądają. Te buty mam takie śliskie, co dzisiaj ubrałam. Jest Julianek. Tak, Julianek? Julianek. No woda, widzisz ile wody? O, dużo wody, co? Jesteśmy. Tutaj jak mamy pięknie. No i mamy znowu górkę.
Takie moje odczucie, że chyba bardziej latem się e, tutaj podoba. Może jeszcze nie ma takiego dużego e, przymrozku, żeby e, trochę więcej tych syropu, tego lodu było. Może wtedy by to ładnie tak wyglądało. Ale latem tutaj jest y, naprawdę bardzo ładnie. Kto nie był, to polecam. Co mówisz? No to fajnie, super. W końcu zima. <laughs> I są moje zguby. Uciekać, tak? No właśnie. No i tutaj jest ta wiata. Przeszliśmy już sobie do drogi głównej, bo tam trochę sankami ciężko przejechać. No i idziemy sobie już drogą główną.
No śniegu tam jest, Julek.
Tak. Tutaj, Jurku, machamy do kamerki. Machamy, tak? Tak. Idziemy sobie. Julianek chodzi. Ho, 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 bach.
Też łapa zajęta. I jedna nóżka staje i druga.
No, Julianek.
Podnosimy się. Ha.
No tak, te rączki.
No już nie chcesz chodzić?
Tą drogą, którą e, idziemy, można wjechać na Skrzyczne. E, ona prowadzi do Skrzycznego. E, tylko wiadomo, że to jest e, trasa naokoło. Całkiem jest szybciej. Ale na rowerze można sobie wtedy w lecie pojechać sobie tędy. To jest kawałek tylko asfaltu, i asfalt się oczywiście kończy. Trzeba mieć też taki rower odpowiedni. No idziemy. Ludzi już tutaj jest mniej. Tak to wygląda. Mamy małą przerwę, chyba będziemy już wracać. Julian, co ty robisz? Na nartach je jedziesz? <laughs> Julianek? No, masz, masz nierówno. No chodź kawałek.
Aha.
Ślisko.
Ślisko? No to jest, wiesz, nie tak prosto, no nie? Postawiłam już tak. Daj go w zaspę tutaj. Kawałek. Ale go postaw, no i trzymaj go za ręce. No.
A, czekaj, czekaj, nie tu, żeby Krzysiek nie tu nas.
Ile śniegu? A, nie tak dużo.
Ubijemy, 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 skaczemy, ubijemy, ubijemy, skaczemy, skaczemy, skaczemy. Idziemy, idziemy przez śnieg, no. Ja, tak torujemy, jak się toruje, tak się toruje, tak się toruje, a, tak. Na goleniach jak trzeba, no, na goleniach. Torujemy, no. Jak się toruje, tak się toruje. Tak się toruje w Beskidach, nie? Tak trzeba, a. Jedna noga i druga. I ja. I ja. A nie? A nie? No i tak sześć kilometrów. Tak zmienia, tu będzie najwięcej śniega, tak? I dasz radę? Dawaj, do góry, hopa. I hopa. I ja. Tak, idziemy. Już dość. Teraz musimy do mamy dojść, tak? Do drogi dojść, no, wracamy. Gdzie tam? Tam jest więcej śniega. Tak. Wracamy, czy idziemy na większy śnieg?
Aha.
Nie?
To zimno w ręce nie było.
Chodź, Zusia, idziemy do drogi, czy gdzie?
Cześć.
Gdzie idziemy? Do mamy czy do drogi? No, do zaspy.
Tak.
Dobra, to do zaspy, no.
Podoba mu się.
Ach. Co tu, no? Drzewka wystają z śniegu małe. Małe krzaczki. Krzaczki małe.
Wracamy już tą samą drogą, co przyszliśmy. No i idziemy już do samochodu. Fajna taka propozycja na spacer. No to bardziej jest taki, taka, taka droga spacerowa, żeby sobie pochodzić. A jak ktoś chce na sanki, to bardziej by musiał iść sobie dro- ten, drogą główną, bo tą ścieżką tutaj to są trochę górki, pagórki. No jak jest większe dziecko, to nie ma problemu, ale jak jest takie małe dziecko, jak my mamy Juliana, to trochę to bardziej, to lepiej iść tą główną drogą.